Z jednej strony jest to jakaś totalna abstrakcja. Kiedy się to czyta, wydaje się, że jest tyle różnych myśli zawartych w tym, które pozornie się ze sobą mogą jakoś nie wiązać, nie łączyć, ale w momencie, kiedy zaczyna się to czytać, nagle pojawiają się obrazy, pojawiają się konkretne skojarzenia i wydaje mi się, że ten tekst jest szalenie aktualny i zawiera coś takiego, z czym ludzie się spotykają na co dzień, z taką pozorną normalnością. Pozornie jesteśmy wszyscy normalni, pozornie wszystko dzieje się właściwie nic nadzwyczajnego, ale gdyby się tak przysłuchać temu, co się wokół nas dzieje, zaraz za ścianą właśnie dzieją się takie rzeczy i chyba to jest cenne, że ten tekst nie odzwierciedla życia. Nie.
Ta. Tra ta ta. Tra ta ta. Tra ta ta.
Dla mnie jest to jakaś jest na pewno bardzo ciekawe do zbadania stan człowieka, który zupełnie nic nie pamięta. Poza tym, że jest w stanie określić siebie jako ja, jako człowieka, ma jakieś przebłyski pamięci, z tym, że są to jakieś strzępy wyrwane z kontekstu zupełnie wspomnienia. On prawdopodobnie znalazł się w miejscu, w którym W którym zadał sobie pytanie, ale o co chodzi? Co tu się dzieje? Właściwie co ja tu robię? A myślę, że dodatkowo ciekawym złożeniem, ciekawym zderzeniem jest rzeczywistość podblokowa. Ludzie, którzy mieszkają, mieszkańcy po prostu tego osiedla, na którym on się nagle znalazł, nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak. Dużo pytań strasznie pojawia się w związku z tą postacią, ale tak to jest napisane, taka to jest postać. Kogoś zabili, kogoś utopili lub wysmażyli? Kogo to obchodzi? Kłamcy i nieprzyjaciele. Jestem tym przemielony. Mózg mi się sprasował.